Nikt jej nie ufał. Kobieta lekarz. Nonsens. Ale tej nocy, gdy najsilniejszy mężczyzna w miasteczku leżał na łożu śmierci, tylko ona mogła go uratować. Doktor Helena Kowalska przybyła do miasteczka pierwszego dnia, gdy nikt jej nie oczekiwał. Stanęła na błotnistej głównej ulicy, mocno trzymając skórzaną torbę, kapelusz lekko zsunięty na bok, spódnica sukienki zabrudzona kurzem. Mieszkańcy obserwowali ją z daleka. Ciekawskie oczy zza okien, mężczyźni zbierający się przy drzwiach sklepów, kobiety wieszające pranie. Wszyscy myśleli to samo. Co ta kobieta tu robi? Pytam o sklep pana Nowaka, powiedziała Helena do stojącego w pobliżu starszego mężczyzny. Mężczyzna najpierw spojrzał na nią ze zdziwieniem, potem wskazał palcem. Tam, ale kim pani jest? Doktor Helena Kowalska, absolwentka Wydziału Medycznego w Warszawie. Wieści rozeszły się po miasteczku jak pożar. Tego wieczoru w tawernie Kowalskiego był tylko jeden temat. Czy może być kobieta lekarz? Mówił Kowal Jankowski, uderzając piwem o stół. Mieliśmy tu przez lata doktora Mazurka. Męski lekarz. Godny zaufania lekarz. Doktor Mazurek umarł, przypomniał właściciel tawerny Kowalski. Od sześciu miesięcy nie ma lekarza w miasteczku. Lepiej niż kobieta, mruknął Jankowski. Co ta kobieta może wiedzieć? Może jest pielęgniarką i myśli, że jest lekarzem. Tymczasem Helena oglądała mały dom w centrum miasteczka. Dom dawnego doktora Mazurka, który teraz miał być jej kliniką. Dwa pokoje, kuchnia, mały ogród z tyłu. Ściany wilgotne, okna brudne, ale można było wyczyścić. Ułożyła na stole instrumenty medyczne wyjęte z torby. Stetoskop, termometr, skalpel, leki. Wszystko było na swoim miejscu. Następnego ranka mieszkańcy byli zdziwieni, widząc tablicę, którą powiesiła na drzwiach doktor Helena Kowalska, specjalista chorób wewnętrznych. Żona właściciela tawerny Maria szeptała sąsiadkom. Podobno jest specjalistką chorób wewnętrznych. Co to oznacza? Nie wiem, ale wcale jej nie ufam, powiedziała żona fryzjera Wiśniewskiego, Krystyna. Czy kobieca ręka może dotykać męskiego ciała? Czy to nie wstyd? Przez cały dzień nikt nie przyszedł. Helena patrzyła przez okno, widząc jak mieszkańcy odwracają głowy, mijając jej dom. Niektórzy zatrzymywali się, czytali jej tablicę, potem kręcili głowami i odchodzili. Wieczorem Helena zrozumiała. To miasteczko jej nie ufa. Przed pójściem spać napisała w dzienniku. Pierwszy dzień. Żaden pacjent nie przyszedł. Miasteczko mnie nie akceptuje. Ale jestem tutaj i tutaj zostanę. Ojciec miał rację. Być kobietą lekarzem nie jest łatwo. Ale też nie jest niemożliwe.
Drugi tydzień był jeszcze trudniejszy. Helena każdego ranka otwierała drzwi, sprzątała, sprawdzała swoje instrumenty, ale nikt nie przychodził. Dzieci z miasteczka czasami zbierały się przed jej oknem i na nią patrzyły, ale matki szybko je odciągały. Trzymajcie się z daleka od tej kobiety, mówiła żona rolnika Nowaczka, Barbara, ciągnąc za rękę syna Piotra. Kto wie, co tam robi. Pewnego dnia Helena poszła na targ. Gdy przyszła kupić mięso, rzeźnik Lewandowski zachował się chłodno. Czego chce pani? Trochę mięsa proszę. Na zupę. Rzeźnik spojrzał na mięso, potem na nią. Mięso drogie. Niech pani pokaże pieniądze. Helena wyjęła portfel. Pokazała pieniądze. Rzeźnik niechętnie pokroił mięso, zawinął w papier. Proszę, powiedział szorstko. Helena podziękowała, ale rzeźnik nie odpowiedział. Inni klienci jej się przyglądali. Jedna kobieta szeptała do drugiej. Mówi, że jest lekarzem, ale kto to wie naprawdę? Może ma złe intencje. Wracając z targu, Helena zobaczyła tłum stojący przed sklepem Nowaka. Z wnętrza dochodziły krzyki. Podeszła bliżej. Co się dzieje? Mała córka Nowaka, Anna, powiedział ktoś. Ma gorączkę. Jest bardzo chora. Helena bez wahania weszła do sklepu. Mała Anna leżała w łóżku, drżąc. Jej matka płakała. Taka gorąca, taka gorąca. Helena podeszła do dziecka. Jestem lekarzem. Czy mogę zbadać? Matka Anny, pani Nowak, zawahała się. Pani, pani jest kobietą. Tak, jestem kobietą lekarzem. Pani córka jest chora. Mogę pomóc. Tłum wokół zaczął mruczeć. Niektórzy mówili, kobieca ręka nie powinna dotykać dziecka. Inni mówili, nie możemy ryzykować. Helena dotknęła dziecka, poczuła jej czoło. Było bardzo gorące. Sprawdziła puls, spojrzała na powieki. Wysoka gorączka. Trzeba natychmiast ochłodzić. Jak? Zapytała pani Nowak. Zimne okłady, dużo wody do picia. Z tego leku pół łyżeczki co trzy godziny. Helena wyjęła lek z torby. Kropka, ale pan Nowak się wtrącił. Nie, nie ufam kobiecie lekarzowi. Wezwiemy doktora Korolskiego z sąsiedniej wsi. Korolski przyjdzie za trzy godziny. Dziecko może nie wytrzymać do tego czasu. Nie mogę ryzykować, powiedział Nowak stanowczo. Proszę wyjść.
Serce Heleny bolało. Ale wyszła. Tłum się rozszedł. Tej nocy Helena nie spała, myśląc o małej Annie. W trzecim tygodniu Helena prawie straciła nadzieję. Aż do tej środy rano, gdy ktoś zapukał do jej drzwi. Na zewnątrz stała młoda kobieta z opuchniętym brzuchem i bladą twarzą. Pani doktor, szeptała, proszę mi pomóc. Kobieta była w ciąży. Nazywała się Agnieszka. Miała zaledwie dwadzieścia lat. Jej mąż pracował na farmie. Przyszła w tajemnicy przed wszystkimi. Mam straszne bóle brzucha. Moje dziecko ma się urodzić, ale coś idzie nie tak. Helena natychmiast zbadała. Dziecko było w niewłaściwej pozycji. To była niebezpieczna sytuacja. Musisz iść do szpitala, powiedziała. Miasto jest za daleko. Nie dotrę tam. Helena zastanowiła się. Mogła obrócić dziecko będące w niewłaściwej pozycji, ale było to ryzykowne. Jeśli coś pójdzie nie tak, miasteczko ją obwini. Ale jeśli nic nie zrobi, i matka, i dziecko mogą umrzeć. Mogę przeprowadzić poród tutaj, powiedziała Helena. Ale musisz mi zaufać. Agnieszka płakała. Nie mam wyboru. Helena ułożyła ją w łóżku, umyła ręce, przygotowała instrumenty. To był trudny poród trwający dwie godziny. Helena wykorzystała całą swoją wiedzę, ostrożnymi manewrami obracając dziecko. Agnieszka krzyczała z bólu, ale Helena ją uspokajała. Wytrzymujesz, teraz parcie, teraz parcie. W końcu dziecko przyszło na świat. Zdrowy chłopiec. Helena go oczyściła. Sprawiła, że zaczął płakać. Twój syn jest piękny, powiedziała do Agnieszki. Agnieszka płacząc wzięła dziecko na ręce. Dziękuję pani doktor. Uratowała pani nasze życie. Następnego dnia przyszedł mąż Agnieszki. Był to duży, silny mężczyzna o imieniu Tomek. Najpierw spojrzał na Helenę podejrzliwie. Potem zobaczył żonę i dziecko. Oczy mu się zaszkliły. Pani doktor, powiedział, zdejmując kapelusz, ile jestem pani winien? Nic. To mój pierwszy pacjent. Niech będzie za darmo. Tomek był zdziwiony. Ale nie bierze pani pieniędzy. Tym razem nie. Tylko opowiedz innym. W tym miasteczku jest lekarz. Kobieta, ale prawdziwy lekarz. Tomek pokiwał głową. Opowiem. Słowem, jak mówią. Dotrzymam słowa. Tego wieczoru w tawernie Tomek opowiadał wszystkim. Ta kobieta lekarz to prawda. Uratowała moją żonę i dziecko. Nawet nie wzięła pieniędzy.
Mieszkańcy byli zdziwieni. Może się mylili. Minęły miesiące. Liczba pacjentów przychodzących do Heleny zaczęła wzrastać. Najpierw przychodziły kobiety nieśmiało, potem zaczęły przyprowadzać dzieci. Mężczyźni wciąż się wahali, ale już mówili do niej pani doktor. Gdy nadeszła jesień, Helena została zaakceptowana w miasteczku. Aż do tej strasznej nocy. O północy ktoś gwałtownie zapukał do jej drzwi. Na zewnątrz stał właściciel tawerny Kowalski, w panice. Pani doktor, proszę natychmiast przyjść. Kowal Jankowski jest bardzo źle. Helena wzięła torbę i pobiegła. Gdy dotarła do tawerny, zobaczyła straszny widok. Kowal Jankowski leżał na podłodze. Nie mógł oddychać. Jego twarz była granatowa, oczy jak szkło zastygłe. Wokół niego zbierali się mieszkańcy, płacząc i krzycząc. Co się stało? Zapytała Helena. Jadł rybę na kolacji, powiedziała jego żona. Potem zrobiło mu się niedobrze. Wymiotował, teraz nie może oddychać. Helena natychmiast zbadała. To musiało być zatrucie. Ale jakiego rodzaju? Zatrucie rybą czy coś innego? Puls bardzo słaby. Oddech mu się urywa. Trzeba go zawieźć do szpitala, powiedziała Helena. Do miasta umrze w drodze, powiedziała żona Jankowskiego. Pani doktor, musi pani to zrobić. Czy może go pani uratować? Mieszkańcy patrzyli na Helenę. Wszyscy czekali. Ten mężczyzna przez miesiące jej nie ufał, odrzucał ją. Teraz jego życie było w jej rękach. Helena się nie wahała. Wyjęła z torby adrenalinę. Przygotowała igłę. Ale najpierw musiała opróżnić mu żołądek. Przynieście wiadro, sól, bardzo dużo soli. Mieszkańcy pobiegli. Helena przygotowała słoną wodę. Dała Jankowskiemu do wypicia. Mężczyzna wymiotował, wymiotował, wymiotował. Potem Helena podała adrenalinę. Wykonywała masaż serca. Trwało to minuty. Nagle Jankowski wziął głęboki oddech. Otworzył oczy. Co? Co się stało? Mieszkańcy się ucieszyli. Helena była mokra od potu, ale się uśmiechała. Zatrucie. Teraz już ci lepiej. Jankowski spojrzał na Helenę. Ta kobieta go uratowała. Pani doktor, powiedział słabym głosem. Przepraszam. Nie ufałem pani. To nieważne. Teraz już ci dobrze, to się liczy. Od tej nocy Helena była już lekarzem miasteczka. I mężczyźni, i kobiety jej ufali. Bo wiedzieli, że być lekarzem to nie kwestia płci, ale wiedzy. I tak Helena Kowalska, jedyna kobieta lekarz w miasteczku, zajęła swoje miejsce. Bo czasami, żeby przełamać uprzedzenia, potrzebna jest tylko jedna szansa. I być wystarczająco silnym, żeby na tę szansę zasłużyć.